Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. <laughs> To jest vlog z mojego pierwszego dnia pracy po operacji. Mimo że byłam na zwolnieniu tylko dwa tygodnie, czyli w zasadzie tak jak, nie wiem, normalny urlop i to wcale nie jakiś najdłuższy na świecie, to jakoś przeżywam ten moment powrotu do pracy, bo odzwyczaiłam się od niej troszeczkę, po prostu się <laughs> odzwyczaiłam od niej troszeczkę. I żeby uczcić ten powrót do pracy, upiekłam też wczoraj ciasto. Upiekłam takie jogurtowe, bardzo proste, nie wymagające żadnych sprzętów. Mimo że mam <laughs> oczywiście mikser, już po przeprowadzce wiem, gdzie on się znajduje, to jednak sięgam często po ten przepis, bo to jest bardzo proste ciacho. Tak jak mówię, nie wymagające sprzętów, nie wymagające jakiejś zbytecznej uwagi, a większości ludzi smakujące. To jest ciasto jogurtowe z owocami. Jest już na moim kanale od dość dawna przepis na takie ciasto i jako owoców użyłam malin mojej babci. Także mogę powiedzieć, że ciacho smakowało. <laughs> Jeszcze troszkę go zostało i sobie pewnie zjedzą po lunchu, bo ja, tak jak wam już mówiłam w poprzednim vlogu, wróciłam do pracy na razie tylko na pięćdziesiąt procent. Na następne cztery tygodnie tak będzie, więc już mi te pięćdziesiąt procent minęło na dziś i musiałam już wyjść też ze względu na to, że lecę na fizjoterapię, dlatego właśnie się wybieram w kierunku fizjoterapii. I dzisiaj będę miała, nie wiem, czy już nie jeden z ostatnich razy moją siłownię, bo już biorę maksymalne obciążenie na siłowni. Już mi powiedział fizjoterapeuta, że siłownia powoli się dla mnie kończy. Nie wiem, co będzie następne. Na pewno chciałabym popracować nad moją elastycznością, to znaczy nad zakresem ruchu mojego kolana, bo ze zginaniem mam cały czas problemy i głównie przez problemy ze zginaniem mam innego typu problemy, typu schodzenie po schodach, czy schodzenie po jakichś stromych zboczach. To wszystko słabo mi wychodzi ze względu na to kolano, czy niepewność za kółkiem. Na krótkie dystanse już jechałam, znaczy krótkie, ultra krótkie dystanse, takie dwa trzy kilometry już jechałam sama, natomiast na dłuższe jednak jeszcze bym się bała. Powiedział mi fizjoterapeuta, że, że mogę tak do pół godziny jeździć, jeżeli będę czuła się pewnie, no na, na dłużej niż te kilka kilometrów na razie pewnie się nie czuję i też nie mam jakiejś olbrzymiej potrzeby, żeby to robić, więc nie będę się do niczego zmuszała. Zabieram się za obiad, a dzisiaj na obiad czystki, czyszczenie resztek z lodówki. I będzie tak, będzie makaron z dodatkiem cukinii, mascarpone, czosneczków, jeszcze anchois zaraz wygrzebię, krewetek i sera żółtego. I do tego skroję też pietruchę i bazylię, bo mam tutaj w doniczce. I na razie przesmażam sobie cebulę i czosnek, dwie cebule i cztery ząbki czosnku. Za chwilę dodam do nich cukinię, posolę jeszcze i będę to po prostu dusiła, aż cukinia zmięknie. Od czasu do czasu dodam też trochę wody na pewno i później dodam już anchois, dodam Mascarpone, doprawię to troszeczkę limonką, solą, pieprzem, wiadomo. I na koniec dodam jeszcze kapary, dodam te czosneczki, krewetki z tej zalewy i do podania resztka sera żółtego. Także obiad naprawdę taki zużywający dużo otwartych rzeczy z mojej lodówki, dużo warzyw, które, znaczy dużo warzyw, no nie ma tu dużo warzyw, ale były trzy cukinie, które tak leżały i czekały na zagospodarowanie, więc teraz będą zagospodarowane. I na koniec też dodam posiekane zioła, które już sobie tutaj szykuję. Drugi pół dzień pracy za mną. I powiem wam, że czuję się ok. Co prawda wczoraj czułam się dobrze pracując, ale potem w domu położyłam się tak, o, tak na troszeczkę posiedzieć w internecie i spałam dwie godziny. Ale to tak jest, no organizm się regeneruje. Myślę, że troszeczkę czuję się czasem winna, że aż tyle śpię, bo przez te pierwsze dwa tygodnie po operacji to ja naprawdę spałam nawet dwanaście czy więcej <laughs> godzin dziennie. Ale z drugiej strony, jeżeli jestem śpiąca, <laughs> jeżeli zasypiam bez problemu później również wieczorem i śpię nieprzerwanie całą noc i do tego regeneruję się jak jakiś ślimak <laughs> mega szybko, to chyba tak ma być, nie? No i co, tak troszkę średnio nam wychodzi to nagrywanie, ale to trochę dlatego, że wczoraj byłam <clears throat> na cały etat w pracy. Normalnie pracuję teraz na pół etatu, ale mam taką umowę zarówno z szefem, jak i z lekarzem, że jeżeli są całodniowe meetingi, które ja zwykle mam raz w tygodniu i jest potrzeba, żebym na tym meetingu się znalazła, to po prostu jestem cały dzień w pracy i któregoś z dni w ogóle nie idę do pracy. Więc dzisiaj mam ostatnią połówkę dnia, bo wczoraj zrobiłam cały dzień, dzisiaj idę na pół dnia i w piątek będę miała już wolne. I chciałam wam powiedzieć, że tak jak na początku byłam uparta i chciałam, żeby lekarz dał mi troszeczkę większy procent pracowania, tak po całym dniu wczoraj już zrozumiałam, że faktycznie no on wie, co mówi, nie jestem do końca gotowa na to, żeby cały dzień siedzieć na tyłku lub stać. Pod koniec y, tych meetingów już naprawdę miałam <laughs> boleści w nodze, już siedziałam z nogą na krześle, <laughs> ale jakoś tam przeżyłam, no ale jakbym miała tak dzień w dzień, to jeszcze jest chyba troszeczkę na to za wcześnie, ale poza tym czuję się dobrze, czuję, nie czuję się już takim ultra zgnilcem, wiecie jak to jest, czuję, że wyszłam do ludzi, że zrobiłam coś pożytecznego, nie w kontekście sprzątnęłam w kuchni, <laughs> tylko w kontekście zrobiłam coś pożytecznego w strefie biznesowej i że intelekt mi pracuje na jakichś wyższych obrotach. No ja po prostu jestem stworzona do pracy, no co tu dużo gadać, w tym się spełniam i, i tyle w temacie, więc cieszę się, że jestem już tam z powrotem, ale też cieszę się, że jednak nie na sto procent, bo myślę, że to by była przesada. Co prawda w projekcie znowu się robi napięta sytuacja i No nie wiem, jak to będzie z tymi moimi pięćdziesięcioma procentami, czy ja podołam wszystkim zadaniom i czy damy radę ze wszystkim na czas, ale nie będę się tym martwiła na zapas. Nabrałam troszeczkę dystansu przez te dwa tygodnie, mam świeży umysł, świeżą energię i mam nadzieję, że będę odporniejsza też na, na stres i na takie poczucie ryzyka niespełnienia <laughs> swojego obowiązku, bo jeszcze mi się nie zdarzyło coś, czegoś zawalić, ale zawsze ten stres, że to się może zdarzyć, bo jest za duże, wiecie, napięcie czasowe, zawsze ten stres się gdzieś tam z tyłu pojawiał. Dobra, lecę do pracy. Dzisiaj wyjątkowo tak w środku dnia, jest już po dziewiątej i zwykle zaczynam o siódmej rano i kończę tak przed lunchem, a dzisiaj w środku dnia, ponieważ mam meetingi od dziesiątej do piętnastej są jakieś tam meetingi, na których powinnam się pojawiać, dlatego też właśnie idę tak, w międzyczasie zrobię sobie przerwę na lunch i później będę szła do Lidla po zakupy i pokażę Wam, co będziemy gotować na obiad. Wróciłam z pracy i byłam jeszcze na zakupach spożywczych i pokażę Wam, co kupiłam, bo już dawno nie było u mnie zakupów spożywczych. Troszeczkę dzisiaj pracowałam dłużej niż pół dnia, wczoraj pracowałam cały dzień i jestem <laughs> trochę zmęczona. Wiem, że to żałośnie brzmi, zwłaszcza o kogoś, kto pracował dużo więcej niż jeden etat do niedawna, ale mam prawo być zmęczona, więc dzisiaj nie chce mi się stać przy garach, jutro będę stała przy garach. Dzisiaj na obiad będzie sushi, które kupiłam i było akurat w promocji, znaczy w gazetce. No wiedziałam o tym wcześniej już i już zaplanowałam, idąc do Lidla, że no dzisiaj kupię sushi, <laughs> bo stwierdziłam, że to po prostu przemawia jeszcze bardziej za tym, że nie będę stała przy garach, więc dzisiaj będzie sushi i będą też kanapki. Tu kupiłam chleb i myślę, że sushi zjemy jedno na pół, a drugie będzie na jutrzejszy lunch. Jakoś tak w ten deseń zrobimy, żeby było urozmaicenia trochę, że trochę kanapek, trochę sushi, jeszcze chyba sałatkę zrobię. A jutro będę robiła papryki nadziewane mięsem mielonym. Papryk mam jeszcze kilka w lodówce, więc kupiłam tylko trzy, także jutro sobie pogotujemy razem. Mam też jabłuszka, zaraz sobie zjem jedno albo dwa przed obiadem, bo po prostu kocham, no jesień to czas jabłek, jesień jest dla mnie i ja jestem fanką jabłek. I mam jeszcze chipsy proteinowe, których nigdy nie jadłam i stwierdziłam, że biorę. One kosztowały niecałe cztery franki, trzy sześćdziesiąt dziewięć czy trzy osiemdziesiąt dziewięć, coś takiego i mają w stu gramach czterdzieści trzy gramy białka. Zobaczymy, czy to jest jadalne, czy nie. W każdym razie takie właśnie zakupy spożywcze zrobiłam. Mamy piątek, wróciłam właśnie z fizjoterapii. Dzisiaj nie pracuję, bo kompensuję poprzednie dni. I przytargałam sobie po drodze kolejną porcyjkę zakupów, częściowo na dzisiejsze gotowanie. Dzisiaj będzie dużo gotowania. Ostatnio jestem bardzo mało ambitna w kuchni. <laughs> Dzisiaj mam plan zrobić troszeczkę na zapas, pomrozić sobie też trochę lunchy. Także już Wam pokazuję, co tutaj kupiłam.
I kupiłam tak, kupiłam kaki, które były w promocji. Ja uwielbiam kaki i były po prostu ultra tanie, kosztowały dwa franki za ten kilogram. Są jeszcze niedojrzałe, wiadomo, ale to dojrzeją mi za tydzień, półtora czy coś i, i zjem. Ja lubię kaki i należy je tak jeść, przynajmniej ten gatunek kaki, te odmiany. Należy jeść, jak jest już taka rozwalająca się po prostu, że pęka tutaj, taki budyń jest w środku. O, przepyszne, ja lubię, ale wiem, że nie wszyscy lubią. Mam też dwie cukinie, które kosztowały chyba franka za pół kilo i są w dodatku bio, także naprawdę mega dobra cena. Mam miechunki, które kosztowały siedemdziesiąt dziewięć rapenów za to pudełeczko. Mam dwa ciasta na pizzę. Skusiła mnie gazetka, no co tu dużo gadać. Gazetka dyktatorem naszego menu domowego. Jedno jest orkiszowe, drugie jest tradycyjne. Jeszcze była odmiana amerykańska, ale już nie było jej w kartonie. Byłam ciekawa, czy to jest jakiś inny, inny skład ciasta, czy tylko inna grubość rozwałkowania, czy co. W każdym razie takie ciasto kosztowało franka dwadzieścia dziewięć i myślę, że jak się jest leniem śmierdzącym, tak jak ja ostatnio, to jest to dobra opcja na, na zrobienie jakiegoś obiadu i też żeby zostało na lunch na drugi dzień, jak się jest zmęczonym po pracy. I mam jeszcze tutaj dwa kilo bakłażanów. Bakłażany były po półtora franka za kilogram i chcę zrobić tak, do tych papryk nadziewanych, o których wam mówiłam, chcę zużyć dwa bakłażany, które też nadzieję i te cukinie też sobie nadzieję. I z czterech zrobię moje antipasti bakłażanowe, które robię od czasu do czasu, bo bardzo je lubimy. Zaczynam od wykrojenia rzeczy, które będę przesmażała jako dodatek do farszu lub pokrojenia ich, bo nie wszystkie są wykrawane. Chcę użyć tych dwóch cukinii i dwóch kabaczków, bakłażanów do nadziania, ale trzeba je przeciąć i wyjąć im środki. Środków nie wyrzucamy, tylko kroimy w kosteczkę i przesmażamy. To będzie dodane do mięsa, do farszu. Zetrę też dwie marchewki, pokroję i przesmażę dwie cebule. No i zaraz zobaczycie, jak to będzie dalej wyglądało. Ostatnio jak tylko Wam coś nagrywam, to są porażki kulinarne. Jedna połówka cukinii mi się rozwaliła, przecięłam ją za głęboko, więc stwierdziłam, że ją po prostu skroję do farszu i tyle. A to z racji tego, że te warzywa potrzebują troszeczkę dłużej pieczenia niż takie połówki cienkie papryk, to wstawiam je na piętnaście minut do piekarnika same i w międzyczasie po prostu kroję to wszystko, przesmażam, robię farsz, potem je nadzieję i wstawię już razem z paprykami w osobnym naczyniu, no bo tutaj się papryki już nie zmieszczą. W każdym razie wtedy wstawię razem z paprykami już nadziane te wszystkie warzywa. Mięso i przyprawy mam już tutaj. Jak widzicie, jest tutaj troszeczkę też pasty. <laughs> Jest ajwar, Jest y, koncentrat pomidorowy, jest tabasco, jest pietruszka świeża pokrojona, oregano, estragon, zioła prowansalskie suszone, trochę czosnku suszonego, pieprz i sól. Tutaj mam już przygotowane papryki, tu mam już podpieczone cukinie i bakłażana, a tutaj już mi dochodzą te warzywa, które zaraz będę mieszała z farszem. No i wyszło na to, że jestem mistrzynią farszu, <laughs> miska pusta i wszystko jest idealnie nadziane i wstawiam to teraz do piekarnika. W piekarniku piecze mi się obiad, a ja się wzięłam za robienie porządków w elektronice z racji tego, że w biuro było takie jeszcze totalnie <laughs> nieurządzone, nie było biurka, zresztą dalej go nie ma, ale jutro jedziemy kupić biurko. No ale z racji tego, że nic tam nie było, to cały czas misja, biurowe rzeczy była odraczana. A że jutro jedziemy po biurko i inne rzeczy, to stwierdziłam, że muszę się za to wziąć. I chcę je tak jakoś posegregować, żeby był do nich łatwy dostęp, żeby nie trzeba było się zawsze przekopywać przez cały karton. Tutaj mam jeszcze jeden karton i oba chcę mieć tutaj w tej szafie. Na tej półce właśnie będzie elektronika, zaraz zobaczymy, jak mi to wyjdzie, ale to jest taka szafa w pokoju gościnnym, gdzie są dokumenty różnego rodzaju i no i trochę przestrzeni dla gości. Tutaj to, to i to jest puste i <laughs> myślę, że zostanie, ale kto wie, <laughs> jak to będzie ewoluowało. No i dobra, jakoś tam na razie jest. Tu mam jeszcze dość dużo miejsca do zagospodarowania, więc jeżeli będę miała potrzebę, to zawsze mogę sobie to poprzesuwać i, i tutaj jeszcze dodać jakieś zbiorniki z niektórymi rzeczami. Pytaliście mnie w poprzednim vlogu o to, czy mogłabym pokazać te podstawki pod kwiaty, jak wyglądają już z kwiatami. Tak więc to czynię. Jeszcze pewnie w tym zestawieniu, takim update'cie salonu <laughs> będziecie mniej więcej to widzieli, ale no to, to chwilę potrwa, dlatego pokazuję Wam je tutaj. Tu jest ten największy stolik, a w ogóle to jestem jakby miło mi, że Wam się te stoliki tak podobały, że zebrały tyle pozytywnych opinii. I przechodzę już do rzeczy. Tu jest ten największy stolik i na nim, jak widzicie, ustawiłam aż trzy kwiaty. Mam uszy Shreka, mam rodzaj fikusa i mam tutaj taki miks sukulentów, chociaż już jeden dominuje tutaj bardzo. I tutaj też stoi router do internetu, a tam z tyłu skitrałam kabel do kanapy, ponieważ nasza kanapa ma podnoszoną jedną część, o tutaj yy, ma część na guziki i można sobie podnieść podnóżek i regulować zagłówek. Yy, I tego na razie nie mamy przypiętego na stałe, bo jeszcze ogólnie rozmyślamy, jaka będzie koncepcja kablowa w tym domu, ale tam jest ten kabel schowany, jakby ktoś chciał sobie użyć. Natomiast jeśli chodzi o te dwa mniejsze... O matko, a to ładowarka jakaś <laughs> leży. Jeśli chodzi o te dwa mniejsze stołki, to one są tutaj. Oj, odkurzacz nam go przesunął troszeczkę za bardzo do ściany, tak one wyglądają. Tu jest zamiokulkos. O właśnie, wy będziecie wiedzieli. Pożółkł mu jeden tutaj taki mały badyś, już dawno, także to nie jest od mojego przesadzania, nie od przeprowadzki, już dawno zaczął żółknąć. I ja nie wiem, czy ja go powinnam jakoś uciąć, czy powinnam tutaj, widzicie, na tej granicy, o, o, wiecie co, o. Dobra, to już nie musicie mi podpowiadać, <laughs> bo miałam wrażenie, że na tej granicy on tak dygocze i że łatwo by mi było go wyrwać, no i właśnie to się stało, także łatwo było go wyrwać. O, jeszcze jeden liść zgubił. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, <laughs> trudno. A tutaj stoi monstera na tym najmniejszym. Jest jedna wada tych stoliczków, taka, że zwłaszcza ten mały jest dość niestabilny, czyli jeżeli ktoś by zaczął na przykład opierać się tu od tej strony, gdzie nie ma tej nóżki, to może wywalić ten stołeczek, no bo to generalnie całe to trio tych stołków jest jako stoliczek kawowy, one mogą stać razem jeden pod drugim właśnie w tych szparach, gdzie nie ma, gdzie nie ma nóżek, mogą być osobno. Ja je kupiłam z zamysłem bycia stołkami na kwiaty. Były też pytania o telewizor. Czy jesteśmy zadowoleni z telewizora i co to jest za telewizor? Więc to jest Samsung sześćdziesięciopięciocalowy Q L E D, który jest z tej serii osiemdziesiąt pięć, bo one mają tam taki mega długi, <laughs> mega długi kod modelu, ale są różne serie tych Samsungów, to jest seria osiemdziesiąt pięć, czyli ta prawie najwyższa. Jeżeli chodzi o mój poziom zadowolenia z tego telewizora, to ja go kocham i uwielbiam, ale też miejcie poprawkę na to, że przez ostatnie sześć lat żyłam bez telewizora, a będąc w Polsce nie odpalaliśmy telewizora jeszcze dwa lata <laughs> wcześniej, bo po prostu w ogóle go nie używaliśmy. Więc możliwe, że ja każdy bym kochała i uwielbiała, nie wiem. W każdym razie, no kocham ten <laughs> telewizor, jestem zachwycona wyborem i jeszcze wam powiem, że tak, że to jest może, no z jednej strony to jest przykre, dla was przynajmniej to jest przykre, widzów oglądających mnie w Polsce. Z drugiej strony to są po prostu realia polskich podatków, ale ten telewizor w Polsce, jak sprawdzałam ceny, to najtaniej jak go znalazłam, to lekko poniżej ośmiu tysięcy w takim jakimś dziwnym sklepie, a w takich sklepach typu Neonet, MediaMarkt to kosztuje osiem i pół, dziewięć, raz widziałam nawet za dychę go.
Natomiast tutaj kupiliśmy go w MediaMarkt, ok, w promocji, ale to nie była taka cena, że totalnie odjechana i wszędzie indziej jest dużo drożej. W podstawowej wersji za tysiąc sześćset franków my dopłaciliśmy stówę za taką jedną dodatkową opcję, no ale tej opcji nie ma w tych telewizorach w polskich sklepach, także różnica w cenie jest ogromna, a wynika to z tego, że V A T najwyższy tutaj to jest siedem przecinek siedem procent. Jest niedziela, my będziemy zaraz jechali do Ikei. Dzisiaj Ikea jest znowu <laughs> otwarta kolejny raz w niedzielę i kolejny raz jest ta sama promocja, z której kupowaliśmy Paxa, czyli jeżeli wyda się dwieście pięćdziesiąt franków, to pięćdziesiąt franków dostaje się w kuponie z Ikei. I idziemy dzisiaj z misją biurko, krzesło do biurka, podkładka pod krzesło do biurka i inne różne pierdółki. I myślę, że tego już nie będzie w tym vlogu. Tego vloga już tutaj w tym miejscu zakończymy. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!